Dzień dobry, moi drodzy, witam w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem bezspoilerowo chciałbym wam troszeczkę poopowiadać o filmie The Mother, Mother. Polski tytuł to Matka i chodzi mi o film z Jennifer Lopez. Nie ta matka z Jennifer An- Aniston, <laughs> Jennifer Lawrence, tylko z Jennifer Lopez. Same matki w ogóle, a teraz mamy jeszcze premierę filmu polskiego Dzień Matki, który też mam zamiar obejrzeć, ale to może w przyszłości. Na razie recenzja bezspoilerowa filmu Matka z Jennifer Lopez w roli głównej. głównej. To tak, mamy do czynienia według Netflixa z thrillerem, thrillerem sensacyjnym, gdzie nasza główna bohaterka jest wojskową, snajperką, w ogóle wszystkim, co związane z wojskiem i musi chronić po prostu swoje dziecko. I tyle kwestii wprowadzenia. Szukam w tej chwili, powiem Wam, jakichś takich rzeczy, które mógłbym powiedzieć, że zrobiły na mnie wrażenie w tym filmie i ich nie znajduję. Absolutnie ich nie znajduję. Ja no, przyczepię się do rzeczy, które mi absolutnie nie, nie pasowały w tym filmie. Pierwsza rzecz to jest sprawa zdjęć i ujęć. Był taki serial, ma być drugi sezon też na Netflixie, nazywał się Sandman. E, też jest notabene recenzja na moim kanale, jakby ktoś chciał wrócić, to zapraszam serdecznie. E, I tam był taki zabieg, e, znaczy w tym serialu chodziło o to, że jest tam bohater we śnie i, i mamy po bokach ekranu takie bardziej w formie rybiego oka kamery i boki są rozmyte, centralna część jest wyostrzona. Znaczy nie jakoś super wyostrzona, ale jest ostra, więc człowiek się skupia na centralnej części kadru i filmu. Tutaj mamy mnóstwo ujęć, które są również w formie takiego rybiego oka, gdzie mamy po bokach takie właśnie większe bądź mniejsze zaokrąglenia i tam jest po prostu wszystko nieostre. I ja nie wiem, po co to było i jaki to miało mieć zabieg, co to miało na celu, bo jak dla mnie nic nie poprawiło, a tylko pogorszyło y, scenę. Oczywiście mamy w tym filmie sceny, które są kręcone na Alasce. Mamy w filmie, gdzie potrzebujemy szerokiego kadru, ale niech on będzie szeroki, standardowy, a nie na zasadzie, że mamy rybie oko i jeszcze jakieś dziwne wyostrzenie, przeostrzenie. Czekajcie, przesunę troszkę. O. Więc nie wiem, nie wiem, co to miało na celu, ale tutaj ewidentnie minus, bo, bo można było z tych kadrów wyciągnąć więcej. Kolejna sprawa to jest scenariusz.
Kurczę, no... Scenariusz, który nie jest czym, no, czymś nowoczesnym, ale generalnie po opisie tego filmu wiadomo, że, że, że ma być kobieta, która walczy o dziecko. Ale ani w tym filmie dla mnie ta kobieta, czyli w formie tutaj, e, e, zwracam się aktorki Jennifer Lopez, nie jest jakąś wybitną snajperką. Niby jest, ale nie pokazała tego, że jest wybitną snajperką i w ogóle e, e, zabójczynią. Ani też nie pokazała jakoś super wyjątkowo, że chodzi jej o uczucia. Tu jest taką pozbawioną uczuć matką, która niby coś czuje, a niby nie czuje do swojej córki. Ani to nie poszło w jednym, ani to w drugim kierunku. A propos fabuły i scenariusza, mamy mnóstwo jakichś niedorzeczności. Jest taka scena w tym filmie, gdzie ona atakuje dom jakiegoś tam mafiozy i po kolei tam po prostu zabija, ściąga tam tej jego ochrona, a on sobie na nią czeka. No dobra, to, to mogło być w scenariuszu, że na nią czeka. No głupie, ale okej. No ale nikt, w sensie ta ochrona w ogóle nie reaguje na siebie, rozumiecie? No, krótkofalówka, halo, nie wiem, Roger, jesteś tam? Nikt w ogóle nikogo to nie interesuje. Po prostu po kolei są ściągani ludzie, po prostu odbierane im życie jest, a jakoś to prawie nikt nie zauważa. I potem oni sobie tak wchodzą, wychodzą. Jest, jest mnóstwo takich rzeczy. Jest na przykład pościg, który trwa i nagle jest cięcie. Pach. Żadnego elementu takiego, że dlaczego nasi bohaterowie uciekli, nasze bohaterki w tym momencie, <laughs> tak, matka i córka. No nie wiem, nie, nie, tak jakby mówię, a, okej. Na początku tak sobie pomyślałem w trakcie oglądania, że może właśnie chodzi o, o nawiązanie takiej, mm, nie wiem, pokazanie właśnie uczuć, że, że, że ten film nie idzie w kierunku takim sensacyjnym, ale idzie bardziej w kierunku, kierunku pokazania właśnie uczuć, pokazywania miłości matczynej, jakiej zależy, mimo tego, że jest zabójczynią i zależy jej na, na córce. No niby jej zależy, ale jakoś kompletnie nie odczułem tego. Jeden plus, który mi teraz przychodzi na myśl, to są zdjęcia zrobione na Kubie w Hawanie. Ja miałem okazję być na Kubie w dwa tysiące szesnastym, tak, szesnastym roku. To, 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 to mi przypomniało, jak Hawana pięknie wygląda i ona została super pokazana. I tam sceny pościgu są jak najbardziej ok. To nie jest jakaś klasa na zasadzie, że zasługuje na dziewięć albo dziesięć na dziesięć. Ale jest, jest git, jest git, są zwolnione, jest trochę zwolnienie akcji, takie slow motion, są takie ujęcia y, o trzysta sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, jest, mamy y, ujęcia oczywiście z drona, ujęcia z perspektywy osoby kierującej na motocyklu i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj nie, nie, tutaj to jest jedyny plus tego filmu, jak dla mnie. Kwestia dalej, muzyka. W trakcie w ogóle filmu są jakieś utwory puszczane, które ja nie wiem, co mają kompletnie na celu.
Nie, nie pasują w ogóle do treści, którą mamy za chwilę odebrać jako widzowie. Nie wiem, no wczepiłem się może tego filmu. Jak dla mnie on, on się nie klei, on się nie klei i mówię, a może być średniakiem, ale ten film ja bym odebrał nawet poniżej średniej. Tak jak powiedziałem, te zdjęcia z tym rybim okiem, muzyka, yy, yy, oglądałem go w technologii Dolby Vision i Dolby Atmos, gdzie dźwiękowo jest, znaczy powinno być coś wow. I oprócz helikoptera, który gdzieś tam przeleciał mi z tyłu głowy, do, z tyłu do przodu, z górnymi kanałami, no to tam nic innego nie było. No po prostu taki po prostu wrzucony miks na zasadzie zapłacimy dobrze, Jennifer Lopez, tak, znajome nazwisko, dobrze się sprzeda. I oczywiście mnóstwo ludzi to obejrzy, no wiadomo, no ja też obejrzałem głównie dla niej i, i nie chcę się czepiać jej jak aktorki, ale wydaje mi się, że to jest kwestia bardziej scenariusza. Naprawdę to jest kwestia scenariusza. Jest mnóstwo w tym filmie scen. A, on trwa tam niecałe dwie godziny, a ja go oglądałem na dwa razy, bo po prostu mi się ciągnął jak flaki z olejem. Po prostu coś, coś, coś niewiarygodnego, coś, co miało być thrillerem, sensacją, jest takim ciągnącym się po prostu filmem, nie? Główny złoczyńca, znaczy niby jest ich dwóch, potem zostaje, w ogóle nie, on nie pasuje jako złoczyńca, w ogóle nie wiem, nie jest jakimś takim badassem. Myślałem, że będzie jakiś może trochę bardziej świrnięty, będzie jakoś inaczej chciał pokierować swoje e, e, myślenie, swoją żądzę tam zemsty i tak dalej. Nie, to w ogóle takie mega przewidywalne, jakieś tam ciche dialogi między nimi, które do niczego nie doprowadzają. <laughs> Kurczę, nie wiem, bo to, to nie jest tak, że ten film jest kompletnym dramatem i zlepkiem jakichś scen, ale, ale jest, jest słaby, no jak dla mnie jest słaby. No, nawet mówię, jak dla mnie to zdjęcia Hawany były piękne. To, to tyle na plus, ale reszta to minus, więc generalnie ta ocena powinna się zakończyć typu, nie wiem, jeden, dwa na dziesięć, ale generalnie jako całość historii jest to w miarę poskładane i ode mnie uważam, ten film otrzyma bezspoilerowo ocenę cztery na dziesięć. Myślę, że to będzie najbardziej uczciwa ocena dla tego filmu. Nie polecam. Jak, jak naprawdę nie mam, nie mam punktu zaczepienia, który miałby być jakimś ciekawym odniesieniem. cztery na dziesięć. Zazwyczaj w recenzjach mówię, że, że nie wiem, ładne krajobrazy, ładne coś tam, że, że jeżeli ktoś lubi, to nie wiem, no jeżeli ktoś lubi relację matki z córką, ale taką inną troszkę relację, to może się to komuś podobało. Dajcie znać, bo może macie inną opinię. Jak dla mnie, dla mnie to jest taki troszkę <laughs> stracony czas. cztery na dziesięć. Tyle z mojej strony. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnych recenzjach. See you!